Jestem posłem pierwszą kadencję i cały czas poznaję te obyczaje sejmowe. Im lepiej je poznaję, tym jestem bardziej zdumiony. My, jako Konfederacja, mamy prawo do tej informacji bieżącej raz na wiele miesięcy. Ostatni raz w maju. Dzisiaj mieliśmy taką okazję, zgłosiliśmy temat zaniechań w sprawie powodzi. Zadałem serię pytań, na które nie otrzymałem ani jednej odpowiedzi. Na ani jedno pytanie, panowie ministrowie, nie udzieliliście mi odpowiedzi. Ja tego kompletnie nie rozumiem. To jest kompletny brak szacunku nie tylko do posłów, ale i do naszych wyborców, do Polaków, których interesują te sprawy. Kiedy zaczęła się powódź, naprawdę siedziałem cicho, nie chciałem uczestniczyć w tej wojnie pomiędzy PiS-em i Platformą. Uważałem, że kiedy woda wlewa się ludziom do mieszkań, to nie jest czas na robienie polityki i przerzucanie się winą. Teraz na szczęście najgorsze jest już za nami i mamy prawo oczekiwać, żeby państwo polskie, żeby rząd powiedziało nam, dlaczego doszło do tego, do czego doszło i w jaki sposób doszło do tych wszystkich zaniechań, o które tutaj, o których tutaj mówiliśmy. Niestety mam wrażenie, że od paru dni, a w zasadzie od samego początku, jesteśmy świadkiem jedynie operacji P R-owej, nie ratowania ludzi przed powodzią, ale ratowania wizerunku pana premiera. Mieliśmy tą słynną, pojawiającą się podczas poprzednich rządów kurtkę kryzysową, mieliśmy buty premiera całe zabłocone, mieliśmy t-shirt, mieliśmy premiera w bluzie, mieliśmy premiera nieogolonego, który specjalnie założył t-shirt, poszedł do telewizji wyglądając jak menel, tylko po to, żeby pokazać ludziom, jak on strasznie się tutaj y, pracuje, jak tymi rękoma ratuje nas przed powodzią. To jest P R i nic więcej. Mieliśmy też sztaby kryzysowe na żywo przy mediach. Takich rzeczy się nie robi. Każdy, kto zajmował się kiedykolwiek jakąkolwiek ważną sprawą, wie, że tego się nie robi przy mediach. Czy przy kamerach prowadzicie rozmowy koalicyjne, przy kamerach ustalacie swoje zdanie w związku z, nie wiem, z związkami partnerskimi, aborcją, kredytem zero procent, waszym kandydatem na prezydenta? Nie, bo te rzeczy są dla was ważne, a ratowanie Polaków przed powodzią nie było dla was ważne. Robienie ważne było tylko dla was dbanie o P R premiera Donalda Tuska. Premier wczoraj poświęcił tu dużo czasu dezinformacji. Mówił, że jakieś anonimowe konta na Twitterze są wspierane przez Rosję. To jest taka tragedia, że doszło do dezinformacji. Największym dezinformatorem w tym czasie był sam premier Donald Tusk. To on trzynastego września mówił, że prognozy nie są alarmujące, kiedy były. To on piętnastego września mówił, że tama wytrzyma, kiedy wszyscy mówili, że ta tama nie wytrzyma. To Jacek Sutryk na tych śmiesznych sztabach na żywo mówił, że doszło do przerwania zbiorników w Mietkowie, co było oczywistą nieprawdą i ta informacja też poszła. Dezinformacja szła największa od strony tego rządu. Premier wczoraj Zbijał wszelkie argumenty, twierdził, że każdy, kto zwraca uwagę na nieprawidłowości, kto zwraca uwagę na zaniechania tego rządu, to nie atakuje jego, tylko atakuje ludzi, którzy tam na dole ciężko pracowali. Atakuje strażaków, atakuje wojskowych. To jest nieprawda. Nikt nie powiedział złego słowa o straży pożarnej. Nikt nie powiedział złego słowa o ludziach, którzy ratowali tam na miejscu sytuację. Mamy pretensje do działania rządu. Rządu, administracji rządowej, a nie ludzi, tam, którzy tam rzeczywiście pracowali. Kiedy są pytania zasadne o to, czy liczba ofiar śmiertelnych tej powodzi jest zasadna, to premier znowu mówi, że to nie jest pytanie do niego, że to jest atak na polską policję i każdy, i każdy, kto stawia pytania, według premiera Tuska atakuje polską policję, co również jest nieprawdą. Bardzo dobrze opisała pani działanie Donalda Tuska. Brawo, bardzo dobrze, to słowo ciśnie mi się na usta. Donald Tusk rozpoczął swoje wystąpienie wczoraj od wezwania, żeby nie robić polityki na powodzi, po czym bez przerwy robił politykę na powodzi. Od samego początku nic nie robił, tylko politykę na powodzi. Płacimy podatki na to państwo i mamy względem tego państwa jakieś oczekiwania, że zajmie się bezpieczeństwem wewnętrznym, bezpieczeństwem zewnętrznym, zajmie się walką z klęskami żywiołowymi. Ja naprawdę nie mam wielu oczekiwań od was, ale mam oczekiwanie, że tym właśnie się zajmiecie. Mam oczekiwanie, że wywiążecie się ze swoich obowiązków, a jeżeli tego nie robicie, to mamy prawo oczekiwać wyjaśnień, dlaczego tak się dzieje, a nie próby zagadania tematu, próby zrzucenia odpowiedzialności dla kogoś innego. Zadajemy właściwe pytania i oczekujemy odpowiedzi.
Marszałku, Wysoka Izbo. Ja wracam do tematu Kłodzka, Nysy i Stronia Śląskiego i tej nieszczęsnej tamy. No, te informacje, które przekazuje tam pan minister, dla mnie nie są przekonywujące. No, wystarczy popatrzeć na harmonogram. Po północy Wody Polskie informują, że potrzebna jest ewakuacja. Potem o godzinie siódmej znowu operatorzy z Wód Polskich tej tamy mówią, że potrzebna jest ewakuacja. O dziesiątej przyjeżdża premier Donald Tusk i mówi, że, cytuję, nie mamy żadnych niepokojących informacji od osób, które za to odpowiadają, nie powinno dojść do zasadniczego dramatu. No drodzy państwo, ja czegoś tutaj po prostu nie rozumiem. Ale być może po prostu premier dzisiaj chowa się i szuka kozła ofiarnego, bo zaczęła się pojawiać informacja, może państwo jesteście w stanie to skomentować, gdzie już w tej sprawie zostało złożone zawiadomienie do prokuratury i że to właśnie z Wód Polskich, pani prezes Wód Polskich, zresztą tutaj obecnej, chce się tego kozła ofiarnego zrobić, więc bardzo proszę o informację, czy rzeczywiście takie zawiadomienie do prokuratury trafiło. Dziękuję.
Bardzo konkretne pytanie, panie ministrze Leśniakiewicz. Komendant główny Państwowej Straży Pożarnej dziewiętnastego września, podkreślam tę datę, dziewiętnastego września na sztabie poinformował, że został uruchomiony mechanizm ochrony ludności w ramach systemu, w ramach systemu Copernicus. Co się działo przez dziewięć dni?
Przez dziewięć dni, od dziesiątego macie alarmy do trzynastego, sto alarmów systemu ostrzegania powodzi. A dziewiętnastego komendant główny P S P na sztabie z premierem informuje, że wreszcie zdecydowaliście się uruchomić mechanizm ochrony ludności. Po co? Żeby pozyskiwać mapy, na podstawie których specjaliści z Państwowej Straży Pożarnej i polscy naukowcy mieli opracowywać mapy pogody dla sztabu kryzysowego. Czyli przez dziewięć dni nie korzystaliście z tego mechanizmu. Dlaczego nie korzystaliście? Skąd to opóźnienie? I na podstawie czego działaliście? Bo można powiedzieć, byliście jak dzieci we mgle. No, co może usprawiedliwiać wypowiedź premiera. I jeszcze ostatnia rzecz, panie marszałku. Jeżeli państwo mówicie o zaniechaniach, ja byłem wojewodą zachodniopomorskim. Kilka inwestycji z Pomorza Zachodniego. Pogłębienie toru wodnego Szczecin i Świnoujście, sześćdziesiąt kilometrów, dwa miliardy. trzysta milionów działania przeciwpowodziowe na Odrze, które Niemcy i niektóre organizacje wspierane przez was, tak zwane ekologiczne, chciały e, zablokować. Most w Szczecinie pod Juchach, trzysta milionów, prawie dwieście ostróg w zachodniopomorskim, lubuskim i również na Dolnym Śląsku. To jest tylko wycinek tych prac, które by zostały wykonane nie na Wiśle, tylko na Odrze. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Tomasz Kostuś.
Powódź, która nawiedziła we wrześniu dwudziestego czwartego roku południowo-zachodnią Polskę, to oczywiście wielka tragedia. Przyniosła śmierć, zniszczenie, mnóstwo ludzi straciło dorobek całego życia. Szkody są liczone w naprawdę wielu miliardach. Wczoraj zamiast konkretnych informacji na temat przygotowań do tej powodzi usłyszeliśmy od premiera Donalda Tuska popis retoryki na, przyznaję, bardzo wysokim poziomie, ale cały czas nie zbliżyliśmy się do poznania prawdy na temat tego, w jaki sposób państwo polskie przygotowało się do tej powodzi i następnie w jaki sposób zarządzało kryzysem. Polacy tymczasem dalej mają wątpliwości w tych tematach, dlatego proszę o udzielenie w tej informacji bieżącej tym razem bardzo konkretnych odpowiedzi. Pierwszy temat budzący wątpliwości to zaniechania przy budowie zbiorników retencyjnych i wałów przeciwpowodziowych. Kiedy poprzednie rządy próbowały budować tego rodzaju zbiorniki, to pojawiały się protesty wspierane przez organizacje ekologiczne, a także przez posłów, polityków zarówno Prawa i Sprawiedliwości, jak i Platformy Obywatelskiej. Wiceminister klimatu i ochrony środowiska pani Urszula Zielińska mówiła kiedyś, że w dobie zmiany klimatu i postępującego problemu suszy inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest najgorszym możliwym rozwiązaniem. W związku z czym pojawiają się pytania, czy rząd, a w szczególności resort klimatu, podziela to zdanie pani minister Zielińskiej, kiedy doczekamy się wreszcie dymisji pani Zielińskiej oraz czy rząd ma jakikolwiek pomysł na to, żeby w przyszłości pokonać opór różnych rodzaj, różnego rodzaju organizacji ekologicznych, które cenią komfort ryb bardziej niż majątek oraz życie ludzi. I czy Wreszcie uda nam się przełamać opór i budować niezbędną infrastrukturę przeciwpowodziową. Jeżeli infrastruktura jest już budowana, to niestety zajmuje to niewiarygodną ilość czasu. Zbiornik Racibórz Dolny, który ratował w trakcie tej powodzi Wrocław oraz Opole, był budowany dwadzieścia jeden lat. Decyzja zapadła w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, jeszcze za, premiery, za premiera Buzka, a zbiornik został ukończony w dwa tysiące dwudziestym roku. dwadzieścia jeden lat, czternaście lat na sam etap przygotowawczy. No i pojawiają się znowu pytania, czy na przyszłe zbiorniki też będziemy czekać dwadzieścia jeden lat i czy rząd ma jakikolwiek pomysł na przyspieszenie procedur i przyspieszenie procedur przy budowie zbiorników. Pojawiają się też wątpliwości dotyczące zarządzania samą kryzysem powodziowym, przekazywania informacji. Komisja Europejska już dziesiątego września ostrzegała o ryzyku powodzi. Czeski Instytut Hydrologiczny-Meteorologiczny podkreślał, że Głuchołazy oraz okoliczne miejscowości muszą być przygotowane na przyjęcie większej fali powodziowej niż ta z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ostrzegało też I M G W, serwisy meteorologiczne, nawet serwis twoja pogoda kropka p l ostrzegał o ryzyku powtórki powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jedyną osobą, która uspokajała sytuację, był premier Donald Tusk, który mówił trzynastego września, że prognozy nie są przesadnie alarmujące. W związku z czym mamy pytanie, dlaczego Donald Tusk mówił takie rzeczy? Czy był odcięty od informacji, czy ktoś mu podawał fałszywe informacje, czy może samodzielnie, nieudolnie interpretował spływające do niego informacje. Fatalny, fatalna komunikacja i fatalne prognozowanie w szczególności było widoczne w Stroniu Śląskim. W sobotę czternastego września o godzinie dwudziestej drugiej pięćdziesiąt dwa kierownik nadzoru wodnego w Kłodzku poinformował burmistrza Stronia Śląskiego o koniecznej ewakuacji. W niedzielę piętnastego września o godzinie siódmej rano operator zapory Stronie Śląskie przekazał informację o koniecznej ewakuacji. W niedzielę piętnastego września, godzinę później, o ósmej, premier Donald Tusk mówił, że pojawiające się informacje o konieczności ewakuacji są fałszywe. Tama wytrzyma, nie mamy żadnych niepokojących informacji od osób, które za to odpowiadają. Nie powinno dojść do zasadniczego dramatu. O godzinie dziesiątej trzydzieści pięć, dwie godziny, dwie i pół godziny po wypowiedzi Donalda Tuska, ciągły napór wody na konstrukcję zbiornika sprawił, że doszło do rozmycia zapory ziemnej i woda przelała się przez obiekt. Zginęły osoby, zalano całe miasta i miasteczka. Na dwie i pół godziny po tym, jak premier Donald Tusk mówił, że nie ma ryzyka, tama wytrzyma, informacje o ewakuacji są fałszywe. I znowu rodzi to zasadne pytania. Dlaczego premier Donald Tusk mówił takie rzeczy? Kto mu przekazywał informacje? Czy ktoś mu przekazywał fałszywe informacje, czy samodzielnie je interpretował?
Kolejne zagadnienie to opróżnianie zbiorników wodnych. Premier Donald Tusk mówił wczoraj, że to jest zadanie dla ekspertów, że posłowie się na tym nie znają. Miał rację, ale to Wody Polskie poinformowały, że w czwartek dwunastego września i trzynastego września zbiorniki w kaskadzie Nysy Kłodzkiej miały prawie sto osiemdziesiąt milionów metrów sześciennych zabezpieczonej rezerwy powodziowej. Ze względu na przeciwdziałanie zakwitowi złotej algi dotychczas zbiorniki zrzucały wodę w określonym przepływie zgodnie z zaleceniami między, Międzyresortowego Zespołu do Spraw Odry. Dlaczego? Kto konstruował te zalecenia do Wód Polskich? Dlaczego uznano, że zalecenia dotyczące złotej algi są istotniejsze niż ostrzeżenia przed powodzią? Polacy oczekują na te i inne pytania, które zaraz padną, konkretnych, rzeczowych informacji i mam nadzieję, że niedługo je usłyszymy. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o udzielenie.